Kamera, światło, akcja. Co robić w ostatnim tygodniu przed zawodami? 7 dni do startu, stres, nabierają nas emocje mocno. Nie wykorzystujcie tego czasu w zły sposób. W ostatnim tygodniu tak naprawdę możecie sobie zaszkodzić. Już nie nadrobimy tego czasu, który był wcześniej. W ostatnim tygodniu już luzujemy. Bardzo delikatny trening, nic już mocnego. Nie testujemy nowych zadań treningowych, nowej diety, nowych żeli, nowych butów i tak dalej. Tylko wszystko tylko i wyłącznie to, co mamy sprawdzone. Więc delikatne, krótkie rozbiegania, ewentualnie rozgrzewki i przebieżki i rozciąganie. Może też wizyta u fizjoterapeuty na delikatny masaż. Sauna, broń Boże, żeby nie przegrzewać naszego ciała i nie wytracać tych mikro i makroelementów, które są nam potrzebne podczas wysiłku fizycznego, w szczególności na bardzo długich dystansach. No i co? Luz, luz, jeszcze raz luz. Najlepiej zwolnić się z pracy. Dlatego też w tygodniu ostatnim przed zawodami delikatne treningi, relaks, nawadnianie, krótkie, spokojne rozbieganka, przebieżki, rozciąganie. Tyle. Żadnej filozofii.